Coś nam przeszkodziło i nie mogliśmy dokończyć. Więc ten osiemdziesiąty piąty odcinek dokończmy politycznych idoli. Szanowni Państwo, Częstochowa jest specyficznym miejscem dla takich Tour de Konstytucja. To jest miasto, w którym rządzi Lewica z Platformą Obywatelską. Jak rządzi w efekcie swoich rządów, które nazywa trzydziestoletnim, <laughs> chociaż to oczywiście krócej trochę, powiedzmy dwudziestoparoletnim sprawowaniem rządów, z miasta trzystu pięćdziesięciu do trzystu sześćdziesięciu tysięcznego staliśmy się miastem stu dziewięćdziesięciotysięcznym. To właśnie pokazuje, jak wygląda, jak wygląda ta po-, polityka. Jak polityka ta wygląda i o co w tym wszystkim chodzi. Nie można uniknąć pewnych porównań, nie można uniknąć pewnych rzeczy, które są widoczne. I, szanowni Państwo, nie uciekniemy od pewnych porównań, od tego, że to prawo jest łamane na każdym kroku pod dyktando politycznych mocodawców. Tak to zawsze było. Ale tutaj nie będę nic, szanowni Państwo, mówił, tylko wyciągam wniosek. Zanim zaczęli rządzić, było trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Teraz jest sto dziewięćdziesiąt. Sami wyciągnijcie wnioski, szanowni Państwo, dlaczego właśnie Częstochowa jako pierwsza jest na tym trasie tego Tour de Konstytucja. Pozdrawiam serdecznie.